Światła w ciemności. Adwentowy cykl Jaskini Słowa. Na początku chciałbym bardzo podziękować wszystkim tym, którzy biorą udział w tym projekcie adwentowych medytacji Światła w ciemności. Ponad czterysta osób codziennie zagląda tutaj, by szukać inspiracji do swojej osobistej modlitwy, by w taki biblijny sposób przeżywać swój czas adwentu. Mam głęboką nadzieję, że te spotkania przeżyte pewnie kilka razy w ciągu dnia, najpierw wieczorem, dzień wcześniej, sam tekst przeczytany, rozpoznany dzięki tej medytacji, potem w ciągu dnia powracanie do tego tekstu, do pytań, które tekst rodzi. Warto by, by mieć jakiś swój notes, notatnik, zeszyt, by w nim pisać te pytania, które rodzą się podczas tekstu, podczas lektury tekstu czy słuchania tego komentarza. Zawsze można zastopować film, zapisać odpowiednie myśli, a potem w ciągu dnia do nich wracać. W ten sposób możemy przechodzić ten adwent razem, ramię w ramię z różnymi postaciami Starego Testamentu, którzy, którzy pokazali swoją wiarę, ale też ogromne oczekiwanie, jakąś nadzieję głęboką pokładaną w Bogu, której wypełnieniem staje się narodzony Chrystus, narodzony w Betlejem. Kilka dni temu przekroczyliśmy tysiąc subskrybentów, a więc dzięki temu kanał może dalej się rozwijać, możemy robić transmisję live. Tak będę prowadził spotkania biblijne w ten sposób, żeby też móc, mogli w nich uczestniczyć ci, którzy bezpośrednio nie mogą być obecni na spotkaniach stacjonarnych w katedrze. Dziękuję Wam za to, że, że udostępniacie te filmy swoim bliskim, swoim znajomym, że na swoich tablicach umieszczacie linki do filmów. Dziękuję za wiele słów, życzliwych, ciepłych słów komentarza, czy też sugestii odnośnie tych, tych spotkań. Dziękuję za wszystkie wpłaty na zrzutka kropka p l, które też są wsparciem tego działania, tego serwisu, zarówno w tym kwestii technicznej, jak i w kwestii może merytorycznej. I tyle. Moi drodzy, Stary Testament to nie jest tylko księga o bohaterach wiary, to są także bohaterki. I, i dzisiaj jedna z takich ważnych postaci, dzisiaj chciałbym opowiedzieć trochę o, o Sarze. Niby postać znana, ale tak jak poprzednie, ale gdzieś, mam nadzieję, w jakiś nowy sposób próbujmy spojrzeć na, na jej historię, na jej niezwykłą drogę. O niej w list do Hebrajczyków mówi niezwykłe słowa. Autor listu do Hebrajczyków to jest no, Żyd, to jest uczeń, ktoś z kręgu uczniów świętego Pawła i on robi coś podobnego do tego, co ja robię. To znaczy on też w jedenastym rozdziale swojego listu umieszcza taką, taki spis postaci, które są dla niego postaciami niezwykłej wiary. I tak mówi w jedenastym rozdziale i w jedenastym wersecie. Mówi tak. Dzięki wierze także i sama Sara, mimo podeszłego wieku, otrzymała moc poczęcia. Uznała bowiem za godnego wiary tego, który udzielił obietnicy. Przeto z człowieka jednego, i to już niemal obumarłego, powstało potomstwo tak liczne, jak gwiazdy na niebie, jak niezliczone ziarnka piasku na wybrzeżu morza. To mowa o, o Sarze, o żonie Abrahama, którą niezwykle bardzo mocno kochał, który, który dla niej wykupił grotę w pobliżu Hebronu, grotę Makpela. Tam pochował swoją żonę. To opis, też taki barwny opis dwudziestego trzeciego rozdziału Księgi Rodzaju, gdzie Abraham odkupuje tą grotę od Efrona Hittyty. Zresztą w tej, w tej grocie, w tym, to, to dzisiaj jest ważne żydowskie sanktuarium, są tam pochowani patriarchowie Abraham i Sara, Izaak i Rebeka oraz Jakub i, i Lea. Dawid też wybrał Hebron jako pierwszą stolicę swojego królestwa, także też ważne miejsce, te groby patriarchów, ważne miejsce dla, dla historii biblijnej. Sara. Dzisiaj zajmujemy się Sarą. Sara, której imię znaczy księżniczka, czy w tym pierwszym brzmieniu Saraj, czy potem Sara, to znaczy księżniczka wybrana. Dlatego, że ona będzie matką, jak nam mówi rozdział siedemnasty Księgi Rodzaju, werset szesnasty, matką ludów i królowie będą jej potomkami. Stąd też Pismo, dając jej imię y, oznaczające księżniczka, daje jej takie szczególne wyróżnienie w tym całym y, nurcie bohaterów wiary, nurcie właśnie proroków czy patriarchów. Ona staje się tą, która jest matką książąt, matką królów, matką wszystkich tych późniejszych pokoleń. Sara. Kilka tekstów. Głównym tekstem, którym chciałbym się zająć, jest rozdział siedemnasty, wersety od piętnastego do dwudziestego pierwszego. Czyli spotkanie, może niekoniecznie tutaj będzie mowa o Sa- nie będzie tutaj występowała Sara, ale będzie mowa o, o Sarze. Żony twej nie będziesz nazywał imieniem Saraj, lecz imię jej będzie Sara. Błogosławiąc jej, dam tobie z niej syna. To też jest niezwykłe. Jej będę błogosławił i, i przez to błogosławieństwo będziesz miał potomka. Ona będzie matką królów i królowie będą jej potomkami. I Abraham, upadłszy na twarz, roześmiał się. Pomyślał sobie bowiem, czyż człowieku stuletni, czy człowiekowi stuletniemu może się narodzić syn, albo czy dziewięćdziesięcioletnia Sara może być matką?
No i na to jakby pokazuje Abraham, śmieje się, bo słyszy zapowiedź, która nie ma racji bytu. To, co ostatnio, kilka dni temu mówiłem w kontekście Abrahama, że on y, y, słyszy zapowiedzi tak niezwykłe odnośnie wielkiej płodności, odnośnie bardzo szczególnej, bogatej przyszłości, ale nie widzi ich, za ich spełnienia. To może być też bardzo mocno y, związane z naszą historią. Słyszymy tak piękne słowa o tym, jak Pan Bóg będzie nam, nas, nas dotykał, jak Pan Bóg będzie nas prowadził, jak będziemy, mamy przyszłość w Bożym zamyśle tak pełną pokoju, a jakby nam się wydaje, że jest zupełnie inaczej. I reagujemy na to wszystko śmiechem, takim śmiechem jak Abraham, który no trochę kpi, trochę, trochę nie wierzy, znowu nie wierzy, ojciec wiary, a pokazuje tak zupełnie niewiary. A to Pan Bóg mówi do niego, dziewiętnasty werset, ależ nie, żona twoja Sara urodzi ci syna, nadasz mu imię Izaak. Konkretnie już podane jest imię nawet, zanim się to dziecko urodzi. Z nim też zawrę przymierze, przymierze wieczne z jego potomstwem, które po nim przyjdzie. Moje przymierze zawrę z Izaakiem, dwudziesty pierwszy werset, którego urodzi ci Sara za rok o tej porze. Za rok o tej porze urodzi syna. I y, potem mamy rozdział osiemnasty, werset dwunasty, to jest to słynne spotkanie, które też jest ukazane na tej niezwykłej ikonie Trójcy Andrzeja Rublowa. osiemnasty rozdział, Bóg w gościnie u Abrahama i też dwunasty, piętnasty werset. Uśmiechnęła się, no, przypomnijmy sobie tą scenę, Abraham rozmawia z trzema dziwnymi wędrowcami, którzy raz mówią w liczbie pojedynczej osobie, że to ja, raz mówią, że to my. To jest taka trochę starotestamentowa zapowiedź Trójcy Świętej, tak ją odczytują ojcowie Kościoła, bibliści, także bibliści hebrajscy. Ab- Abraham spotyka się, no wiadomo, mężczyźni rozmawiają, żona krząta się gdzieś wokół pieca, wokół kuchni, w swoim namiocie i podsłuchuje, podsłuchuje tych ciekawych wydarzeń. Ktoś przychodzi i mąż gada, więc ona próbuje być też tam obecna i uśmiecha się do siebie. Uśmiechnęła się do siebie. Znowu Abraham śmiał się, reaguje śmiechem, kpi, nie wierzy. I teraz Sara uśmiechnęła się do siebie i pomyślała, nawet nie mówiła na głos. Teraz, gdy przekwitłam, mam doznawać rozkoszy i mój mąż stary. A Pan rzekł do Abrahama: czemu to Sara śmieje się i myśli, czy naprawdę będę mogła rodzić, gdy już się zestarzałam?
Czy jest coś, co byłoby niemożliwe dla Pana? Za rok o tej porze wrócę do ciebie, a Sara będzie miała syna. Na to Sara wychodzi z namiotu, wychyla się i mówi. Sara zaparła się, mówiąc, wcale się nie śmiałam, bo ogarnęło ją przerażenie. Czemu przerażenie? No właśnie, bo, bo ten, który mówi do jej męża, przejrzał to, co ona myślała i widział to, co jest niewidoczne. Bo nie widział jej, a widział jej reakcję. Ale Pan powiedział, nie, nie, śmiałaś się. To jest też niezwykła scena, o której dzisiaj chciałbym trochę powiedzieć. A więc Abraham się śmieje, Sara się śmieje, bo też nie wierzy, jeszcze okłamuje Pana Boga, a Bóg pokazuje, jak niezwykle jest wierny danemu słowu. Powiedziałem, że będziesz miała syna, będziesz go miała. Powiedziałem wam, że będziecie mieli potomka, będziecie go mieli. Wszystko w swoim czasie. To będzie tak, że sam Bóg, a nie Sara czy Abraham, będą przyczyną radości. Sam Bóg. I dlatego nadasz imię Izaak. Izaak dosłownie znaczy Bóg zaśmiał się. Bóg, niech Bóg wejrzy z uśmiechem. Sachak to znaczy śmiać się po hebrajsku. Bezdzietność Abrahama i, i Sary jest w jakimś kontraście dla tej zapowiedzi niezwykłej płodności. Adam i Ewa są tą pierwszą parą, która dostała to polecenie Boże błogosławieństwo, obietnicę płodności i teraz Abraham i Sara. Tamci młodzi, a, a, a tutaj starzy, którzy już sami nie wierzą w to, że to jest w ogóle możliwe. Abraham się śmieje, bo, bo, bo kpi, bo, bo nie rozumie, Sara się śmieje, bo nie wierzy, a Pan Bóg się zaśmiał, kiedy dał im potomstwo. Bóg śmieje się, Bóg wejrzał z uśmiechem, to znaczy to, to imię. I teraz, co możemy w tym tekście znaleźć dla nas, dla naszej historii? Mamy Boże obietnice. Oni przeżywali bardzo długi adwent. Przecież Pan Bóg mógłby dać im to potomstwo, gdy byli młodzi. Nikt by się z nich nie śmiał. A oni przeżywają większość swojego życia, długie lata, sto lat Abraham, dziewięćdziesiąt lat Sara, przeżywają w takim poczuciu opuszczenia przez Boga. Płodność jest znakiem Jego błogosławieństwa dla ludów Starego Testamentu. A więc oni przeżywają jakąś, jakieś poczucie opuszczenia, zostawienia, a jednocześnie jakieś kpiny Pana Boga. Obiecał im potomstwo, a tu nic z tego. Ta obietnica jakoś zdaje się jest przez Boga zapomniana. Bóg o nas zapomniał. Bóg nas oszukał, Bóg nas zdradził.
Czy nie rodzą się w tobie czasem takie zastrzeżenia odnośnie do tego, co mówi Bóg, czy co odnajdujesz w Jego Słowie? Że to Słowo zupełnie się nie ma, ma się nijak do twojego życia, że zupełnie nie pasuje do tego, co przeżywasz, do tego, co, co Bóg ci obiecał, co kiedyś zrozumiałeś w lekturze Słowa Bożego, w modlitwie, w Jego Słowie, w Jego, w Jego niby zapewnieniach, no właśnie niby zapewnieniach, bo przecież, przecież nic się takiego nie dzieje. Czy jest w tobie jeszcze to poczucie, że to, co Bóg ci obiecuje, jest przed tobą? Czy masz pewność, że Bóg jest wierny? Może tak jest, że, że ty już jesteś po tym porodzie, to znaczy, że ty już spełniłeś tą obietnicę, że Bóg na twoim życiu spełnił obietnicę. I czujesz Jego bliskość, czujesz Jego więź. Ale może jest tak, że jesteś na etapie bezpłodnej Sary i starego bezpłodnego Abrahama, to znaczy na etapie, gdzie wszyscy się z ciebie śmieją, że ty za jakąś, za, za, jakimś, za, za jakąś obietnicą w ogóle idziesz i, i ty w coś wierzysz, co w ogóle nie ma sensu wiara. Może tak być, że jesteśmy jakoś zostawieni w tej wierze i wydaje nam się, że naprawdę nie ma sensu. Że po ludzku moglibyśmy zrobić inaczej. Zobaczcie, jak często my tak myślimy po ludzku i po Bożemu. Po światowemu, jak nam powie Ewangelia Świętego Jana, albo po, po duchowemu. W jaki sposób bardziej myślisz? Czy nie jest tak, że w tym, w, w tym zestawieniu tego, co światowe i to, co duchowe, czy nie jest tak, że w tej konfrontacji łatwiej wybrać to, co światowe? Że to się wydaje takie pewniejsze, gdy ja mam stery wszystkie w swoim ręku, gdy ja wszystkie sznurki pociągam? Dzisiejszy tekst pokazuje, że, że Pan Bóg naprawdę wie, co robi. Zobaczmy rozdział dwudziesty pierwszy, wersety od pierwszego do siódmego. Pan okazał Sarze łaskawość, tak jak to obiecał, i uczynił jej to, co zapowiedział. To jest ten, może to będzie ten tekst, który dzisiaj ciebie jakoś zatrzyma. Pan okazał łaskawość, tak jak obiecywał, i uczynił to, co zapowiedział. Tutaj się skończył ich adwent. Doczekali tego, co usłyszeli jako obietnicę. Sara stała się brzemienną, urodziła sędziwemu Abrahamowi syna, i tutaj niezwykle ważne słowa nastąpią, w tym czasie, jaki Bóg wyznaczył. W tym czasie, jaki Bóg wyznaczył, czyli tak, jak chciał Bóg. Nie po ludzku, nie po, po waszemu, ale po mojemu będzie. Widocznie coś chciał przez te wydarzenia po- powiedzieć, coś ważnego im e, przekazać, jak bardzo jest wierny.
I teraz Sara mówi, a Sara urodziła, nazwał tego syna Abraham imieniem Izaak, obrzezał go Abraham, miał sto lat, gdy się urodził syn, a Sara mówi, szósty werset, powód do śmiechu dał mi Bóg. Znowu, powód do śmiechu dał mi Bóg. Kolejny raz mowa o śmiechu, trochę gra słów tego imienia Izaak, ale w co to jest za śmiech? Ona może odreagowuje trochę ten wstyd, który wykazała, no, był spowodowany jej niewiarą w tą moc Słowa Bożego, w tą pewność zapowiedzi Bożej, a z drugiej strony może to jest odreagowanie tego, tego wstydu, jakim było tam to, to, ta bezpłodność, że to no wreszcie się może uśmiechnąć, wreszcie może spojrzeć z nadzieją. To jest jej to Boże Narodzenie, to jest jej spełnienie Bożych obietnic, to jest jej koniec Adwentu i wreszcie może się uśmiechnąć. Co więcej, Bóg daje więcej niż ona myślała, bo oto nie dość, że urodziła, to jeszcze yy, dodaje w siódmym wersecie, któż by się ośmielił powiedzieć Abrahamowi, Sara będzie karmiła dzieci piersią, a jednak urodziłam syna. A więc jeszcze może karmić piersią. Nie tylko urodziła, ale jeszcze jest tym dzieckiem razem. To jest niezwykła zapowiedź tego, jak działa Pan Bóg. Pytanie, co znaczy ten szósty werset? Powód do śmiechu dał mi Bóg, to myślę, że jasne. Natomiast każdy, kto się o tym dowie, śmiać się będzie z mej przyczyny. Czy to znaczy, że będzie dalej wykpiona? Że śmiali się z niej całe życie, bo była y, bezpłodna. Teraz się będą śmiać, bo w starości urodziła? Tak czasem reagujemy. Ktoś rodzi dziecko mając czterdzieści parę lat i my myślimy, o jaka stara urodziła, y, urodziła y, dziecko. Nieraz tak mamy, że nie potrafimy patrzeć z miłością na takich, na takich ludzi, na cieszyć się ich radością. Nie znamy ich historii. Może całe życie starali się o dziecko, może przeżywali też tragedię poronienia, tragedię y, śmierci ma- małego dziecka. Nie, często tak nie potrafimy spojrzeć z radością na, na, na czyjąś radość. Ciekawe, jak ja reaguję na, na, na czyjeś szczęście, jak ja reaguję na to, że komuś się coś udało. Myślę, że bardzo często reagujemy niestety tak, no nie po chrześcijańsku, trochę zazdroszcząc, trochę, trochę patrząc y, z taką odrazą, czy, czy z nienawiścią nawet często. Zobaczcie Zachariasza i Elżbietę. Oni też są w podeszłym wieku i też nie mogą mieć dzieci. Sara urodziła syna w tym momencie, jaki Bóg jej wyznaczył. Wtedy, kiedy Pan Bóg chciał.
Zobaczcie, my często mówimy Panu Bogu, no yy, zrób Panie Boże dla mnie to i to. I nie, nie, nie potrafimy dodać, Panie, ale zrób to w tym momencie, w którym będziesz chciał. My wolimy, żeby Bóg to zrobił tu i teraz. Boży plan jest inny. Pewnie jej plan był inny. Ona ma lat dziewięćdziesiąt. Ona całe życie chciała mieć dzieci. Odkąd była małą dziewczynką, mówili, bawiła się w domek z sąsiadkami, będziesz mamą, będziesz mamą, będziesz miała dzieci. A tutaj dziewięćdziesiąt lat ich nie ma. Jej plan był inny, Boży był inny. Ale zobaczcie, co nam mówi ta historia Sary. Yy, narodziny ludu Bożego, wybranego narodu Izraela, dokonują się w sposób cudowny. Abraham ma bezpłodną żonę, rodzi się Izaak, jego żona Rebeka także nie może, potem ma dzieci Jakuba i Jakub z Rachelą, która także nie może mieć dzieci, potem ma dzieci. To wszystko jest genealogia narodu wybranego, Izraela. Szczególnie wybrany. Nie rodzi się w zwykły sposób, rodzi się dzięki Bożej interwencji. Tak samo będzie z Chrystusem, tak samo będzie z Janem Chrzcicielem, tak samo będzie z każdym z nas. Nasze narodziny dokonują się dzięki interwencji Boga. Choć czasem w to wątpimy, słuchając historii naszych ciotek, różnych osób, które nam mówią jakieś dziwne rzeczy o naszym dzieciństwie, o, o naszych rodzicach, czasem patrząc, że jakoś to nasze życie nam się może nie do końca układa, myślimy sobie o tym, że czy w ogóle jesteśmy chciani, czy jesteśmy na świecie z jakiegoś powodu, czy przypadkiem. Nasze narodziny, jak nam mówi mocno Pismo Święte, są dzięki interwencji Boga w nasze życie. Zanim począłeś się w łonie matki, ja cię wybrałem, mówi Pan Bóg przez, przez, Izaja, przez Jeremiasza. A więc nasze narodzenie było i jest Bożym cudem. Warto dzisiaj też temu się przyjrzeć, temu początkowi naszego powołania. I ostatnia sprawa. To nasze bezpłodne życie okazuje się życiem pełnym życia. Nasze bezpłodne życie, to znaczy życie w grzechu, życie dla samych siebie, życie w jakiejś chciwości, w, w takim w pogoni za sukcesem, pieniądzem, za, za chwilą, może być czasem bezpłodne, to znaczy bezowocne, może być takie nijakie, blade, bez smaku. Ale jest możliwe, by ono się przemieniło. Jeśli zaufasz Bogu, jeśli wyruszysz z Bogiem, jak Abraham, który usłyszał w dwunastym rozdziale: wstań, wyjdź z twojej ziemi, z domu rodzinnego do kraju, który ci wskażę, twoja żona urodzi ci syna, to już się pojawia w samym początku historii Abrahama, to twoje życie może stać się pełne życia, pełne owoców, bardzo, bardzo płodne.
Jak wygląda adwent Sary i Abrahama? Jak wygląda ich tęsknota? Jak wygląda ta zapowiedź, która w nich stanie się, w ich życiu spełni się, stanie się rzeczywistością? Czego uczy nas dzisiaj Sara? Dlaczego o Sarze autor listu do Hebrajczyków powie: dzięki wierze Sara mimo podeszłego wieku otrzymała moc poczęcia, uznała za godnego wiary tego, który udzielił obietnicy. Zostawiam was dzisiaj z tymi myślami, z tym krótkim wprowadzeniem. Postać Sary, czasem może niedoceniana. Sary, którą widzicie, musimy czytać przeskakując z tekstu na tekst, bo, bo może w jednym tekście byłoby to trudne, ale myślę, że może nam dać ważne wskazówki o naszym powołaniu, o naszej historii, o, o, o początku naszego życia, ale także i naszej przyszłości. To znaczy, w jaki sposób ja mogę być płodny, co musi się stać w moim życiu, jak mogę doświadczyć Boga, żeby uwierzyć, żebym się nie śmiał z niewiary, ale mógł się uśmiechnąć z takim wielkim uśmiechem nadziei, spełnienia się nadziei. Sara się śmieje, Abraham się śmieje, a w końcu ten się śmieje, to się śmieje ostatni, Bóg się uśmiechnął. Oni się śmieli, śmiali z, z niewiary, z kpiny, z drwiny, a Bóg uśmiechnął się, okazując im miłosierdzie. Izaak to znaczy, że Bóg zaśmiał się. Bóg dał nam, wejrzał na nas z uśmiechem, dał nam powód do, do śmiechu. Nasze imię to, to też Izaak, też jesteśmy powodem Bożego uśmiechu.